Dobry wieczór, dzień dobry.
Szczęść Boże, moi drodzy. Lubię się witać, szczęść Boże. <laughs>
A ja zawsze tak to jakoś, wydaje mi się, że to trochę dziwnie mówić szczęść Boże jako świecka osoba do świeckich.
Dzisiaj
A Michał tak ma, mówi nawet odchodząc od kasy, niech Panią Pan błogosławi. <laughs>
mamy kolejny temat. W zasadzie jeszcze zostało mi jeden, jeszcze trzy odcinki oprócz tego związane z jedną serią, a potem przyjdzie zupełnie coś innego. Tutaj mam taką książkę. Tytuł tej książki jest Nieskończone Boże Miłosierdzie i Koniec Czasów. Autorem tej książki jest ksiądz, który założył takie zgromadzenie, o którym pisała siostra Faustyna, że ona będzie się modliła, że pod koniec czasów powstanie to zgromadzenie.
Ksiądz Grzegorz Bliźniak.
Bliźniak. I on opisuje w tej książce różne momenty o Bożym Miłosierdziu.
To jest rozmowa z Tomaszem Terlikowskim.
Mówi o Bożym Miłosierdziu, mówi na temat też karania narodów. Czy my nie będziemy chyba czytać tego fragmentu z tej książki, ale on mówi coś takiego, że Pan Bóg nie jest w stanie ukarać wieczności tak jak mnie, ciebie, czy kogokolwiek, jeśli będzie karał i będzie sądził na sądzie ostatecznym narodów, tylko że te narody, one istnieć w niebie istnieć nie mogą po drugiej stronie, więc karę na nie spadać mogą tylko wyłącznie tu. Jeśli są wierne Bogu, to Pan Bóg je chroni, błogosławi, tak jak Izrael, ale jeśli odchodzą od Boga, to tak jak Izrael był brany w niewolę i był i prześladowanie i cierpiał, był wybijany mieczem, to podobnie dzieje się też z innymi narodami.
Kary też rozumiane w taki sposób, jeśli człowiek odwraca się od Pana Boga, to na własne życzenie traci Jego łaskę, no bo odrzuca tę łaskę, więc jeśli co my możemy, jeśli jesteśmy pozostawieni bez łaski Pana Boga, to jesteśmy biednymi sierotami, bez Ducha Świętego, bez pomocy z góry.
No i no to jest... Nie, to jest jedno. A z drugiej strony, kiedy człowiek oddala się od Boga, to oddaje się w ręce lwa, który go zeżre. Szatan jest jak lew, który chce pożreć. Więc jeśli narody idą od Boga i od Jego prawa, odchodzą od Jego przykazań, od Jego miłości, to od razu wpadają w rękę bestii.
Więc to ta kara to tak naprawdę to jest coś, w co sami się pakujemy, tak?
A ta bestia pakują, tak. A też aspekt taki, że zło niszczy zło. Więc jeśli człowiek odchodzi od Boga, to wszystko, co się wokół niego dzieje w danym społeczeństwie, zaciąga człowiek na to przekleństwo, na daną ziemię i po prostu zło pociąga zło, czyli się dzieją zarówno amonalia, jak i choroby, jak i wiele innych nieszczęść. To po prostu działanie złego.
To
Tak w skrócie.
tak, to jest jedna z koncepcji, tak? Bo oczywiście ktoś może uważać inaczej. Ma tak akurat Michałowi jest bliskie takie rozumienie.
To fakt.
Ja tak troszkę się do tego przychylam.
Mi się to kojarzy z książką Cudzoziemca Maniakala, który mówi w książce o przekleństwie prawa. Opowiadał sytuację, W tej książce, jak dziadek oświęcił rodzinę złemu duchowi, to pradziadek, i rodziły się kalekie dzieci, niepełnosprawne, cały czas niepełnosprawne dzieci się rodziły, albo ktoś się powieszał, albo były takie różne rzeczy. No i się okazało, że dziadek, ojciec przyszedł i zaczął szukać i znalazł taki pojemniczek i z tego wydobyło się bardzo duża ciemność. Albo w innej historii opowiadał w tej książce, że chyba w tej książce to było, rzecz biorąc, że facet miał klinikę aborcyjną i jego dzieci akurat zginęły. Spadł samolot z jego dziećmi na cmentarz, gdzie były mordowane dzieci aborcyjne. No, przypadek, nie? To tak możemy się zastanowić na temat takich rzeczy, takich dziwnych przypadków. Ale to tak najogólniejsze. Jedną rzecz, którą się kojarzy właśnie z opowieści ojca Jamesa Niakala.
Ja bym powiedziała, że to nie tyle kary, co takie konsekwencje czynów
Konsekwencje, ale ja mówię, ja nie mówię, że to Pan Bóg, no to po prostu człowiek był daleki od Boga, a szatan jest zabójcą, więc też może wiele rzeczy bezpośrednio robić. Możemy go nie widzieć, ale on jest i on swoje żniwo też robi. Ja jako człowiek, który przeszedł egzorcyzmy, mam świadomość tego, że zły duch, jeśli człowiek daje mu władzę nad sobą i nad swoim życiem, on będzie je niszczył. To tak najogólniej.
twojego doświadczenia.
Z swojego doświadczenia to też to mówię, nie?
To przeczytajmy pierwszy fragment, który mamy z początku, z Księgi Rodzaju. Dzisiaj będziemy od Księgi Rodzaju do Apokalipsy szli oczywiście na szczęście nie przez wszystkie księgi, spokojnie. Miasto i wieża Babel. Na całej ziemi mówiono jednym językiem i posługiwano się jednakowymi wyrazami. Gdy jej mieszkańcy przywędrowali ze wschodu, znaleźli równinę w kraju Szinear i tam się osiedlili. Mówili więc jeden do drugiego: do dzieła, wyrabiajmy cegły i wypalajmy je. Używali więc cegły jako budulca, a smoły jako zaprawy. Potem rzekli: do dzieła, zbudujmy sobie miasto i wieżę, której szczyt sięgałby nieba, abyśmy zapewnili sobie imię i nie rozproszyli się po całym kraju. Pan zstąpił, aby zobaczyć miasto i wieżę, które ludzie budowali. Wtedy Pan rzekł: są oni jednym ludem i wszyscy mówią tym samym językiem, a jest to dopiero początek ich działania. Odtąd będą mogli wykonać wszystko, cokolwiek zamierzą. Zejdźmy tam i pomieszajmy ich język, aby jeden nie rozumiał drugiego. W taki sposób Pan rozproszył ich stamtąd po całej ziemi i zaprzestali budować miasto. Dlatego dano mu nazwę Babel, ponieważ tam Pan pomieszał język mieszkańców ziemi i stamtąd Pan rozproszył ich po całej ziemi.
Czyli jak kiedyś czytałem, to nigdy tak nie rozumiem, o co w tym w ogóle chodzi, czego Pan Bóg rozproszył. Co miał Pan Bóg do tej wieży? <laughs> Dopiero później zrozumiałem, że tak naprawdę ci ludzie chcieli budować świat bez Boga. I dzisiaj mam też takie doświadczenie, że świat odrzuca Boga, neguje jego istnienie. <laughs> Nawet ci naukowcy wszyscy stwierdzają, że często, że po prostu Boga nie ma. Chociaż ostatnio czytam też takie bardzo fajne świadectwo.
Nawrócenia guru ateistów, który się kilka lat przed własną śmiercią nawrócił, po przeczytaniu dwóch książek. Jedna to było jednak, pamiętam z tych książek, to było na temat genomu człowieka i zbudowania, w jaki sposób ten genom jest zbudowany. I dziwne, że to właśnie też autor i ten, który dostał Nagrodę Nobla za to, też właśnie poprzez to, że odkrył ten taki kod DNA ludzkiego, też się nawrócił, był też ateistą. I człowiek, który zadaje w kwestii po prostu sobie pytania, potrafi zrozumieć, że Pan Bóg istnieje. <laughs> Po prostu to, co się dzieje w świecie, bardzo, bardzo, bardzo mocno wyraża o tym, że ktoś to miał myśli, żeby to tak powstało.
A propos wieży Babel, jak byłam dzieckiem, to sobie myślałam, że to dlatego Pan Bóg pomieszał te języki, bo ci ludzie chcieli zbudować bardzo wysoką wieżę, która dosięgłaby nieba i Pana Boga.
Strąciła.
Co?
Pana Boga by strąciła na ziemię? <laughs>
Nie, ale że właśnie, że ci ludzie chcieli być jak bogowie, bo chcieli dosięgnąć nieba.
Coś w tym jest. No więc tak najogólniej.
Dzieci mają dobrą intuicję może.
Ja nie do końca rozumiałem tę historię. <laughs> Teraz mamy kolejny fragment.
Może to lepiej da się zrozumieć, jest bardziej może oczywiste. Sodoma i Gomora. To tylko krótki fragment, bo myślę, że to akurat jest dobrze znany fragment. Wtedy Pan spuścił z nieba na Sodomę i Gomorę deszcz siarki i ognia. W ten sposób zniszczył te miasta i całą okolicę, jak również wszystkich mieszkańców tych miast i roślinność. No, oczywiście chodziło o grzechy nieczyste, których się dopuszczali mieszkańcy.
Powiem jedną rzecz. Jak wędrowałem po Europie z moim przyjacielem Jarkiem, to przez wszystkie państwa, które szliśmy, ja odmawiałem różaniec albo drogi krzyżowe, aby zadośćuczynić Panu Bogu za grzech popełniony przez te narody i prosić Boga o pokój. Mam świadomość tego, że Maryja w wielu miejscach na świecie, w swoich orędziach, w swoich zejściach tutaj na ziemię, wołała i mówi: pokutujcie, módlcie się. Módlcie się na różańcu, zadośćuczynicie Bogu za grzechy. Każdy grzech woła o Bożą sprawiedliwość. I że albo go ten grzech weźmie Jezus na krzyż przez spowiedź, albo my go nie pozwalamy, kiedy to zło musi się wyrządzić, ono musi się tu zadziać dalej. Więc tak, kiedy my pokutujemy, kiedy się modlimy, kiedy prosimy o pokój, kiedy zaczyniamy Bogu za to, co złego robimy, albo za grzechy też innych, to Bóg patrzy bardziej, bardziej miłosiernie. W zasadzie pozwalamy Bogu działać przez miłosierdzie tutaj, czyli pozwalamy Bogu, aby na nas patrzył i udzielał łaski temu miejscu czy danemu kraju.
Łaska ucieka od pysznego, a łaska się skłania ku pokornemu.
No tutaj zanim
Skłaniamy nasze karki przed Panem Bogiem, wyznajemy naszą słabość, to wtedy On obdarzy nas łaską.
wiadomo, że zanim Sodoma spłonęła, to Abraham się modlił i pytał się, jeśli będzie 10 sprawiedliwych. Możemy się zadać sobie dzisiaj pytanie, czy świat ma jeszcze tych 10 sprawiedliwych. Czy jeszcze w tym świecie istnieje 10 sprawiedliwych? Mi się czasami wydaje, że dusze, które są miłe Bogu, które żyją w czystości, w łączności z Nim, jest ich coraz mniej, a świat coraz bardziej deprawuje tych, którzy są niewinni, czyli małe dzieci. Jeśli się chce te małe dzieci zniszczyć seksualnie na przykład. A dzisiaj to jest narzucone. I mówi się, że masturbacja, pornografia, dziwne inne wyuzdania, że one są dobre. I się nie buduje społeczeństwa na cnotach takich bożych, tylko się buduje na antycnotach. Czyli przeciwnie cnocie. No to trzeba to po prostu też dostrzegać, że się usiłuje zdeprawować dzieci.
No, w ogóle rozpadzie cnót, tak bym powiedziała.
No to
Na braku cnót.
moja żona też, jak wędrowała po Europie, też się modliła. <laughs> O, to dusze czyściowe na przykład.
O co? A, bo chcesz, żebym teraz powiedziała świadectwo o duszach czyśćcowych.
No tak.
Miałyśmy taki jeden dzień z Ewą, z moją przyjaciółką, kiedy podróżowałyśmy autostopem na Opatrzności Bożej. Kiedy wszyscy ci, którzy nas podwozili, jakby się zmówili i wszyscy opowiadali o zmarłych. Albo pan Serb opowiadał o wojnie na Bałkanach i o zmarłych Serbach. Albo trafiłyśmy wieczorem do osoby, która akurat tego dnia pochowała swoją babcię. Dlatego w tym kluczu rozeznawałyśmy, że Pan Bóg nas wzywa do modlitwy za dusze czyśćcowe i też doświadczałyśmy pomocy dusz czyśćcowych. Właśnie modliłyśmy się za dusze chorwackie, jak jechałyśmy przez Chorwację i miałyśmy taką sytuację, dowiózł nas właśnie ten pan Serb, dowiózł nas tirem do takiej stacji benzynowej. No i miałyśmy wybór, czy śpimy. On nawet nam proponował, żebyśmy tam u niego w kabinie spały, no ale oczywiście jako dwie tutaj młode dziewczyny odmówiłyśmy jednak z obawy tutaj przed mężczyzną. Miałyśmy też pomysł, żeby rozbić namiot, ale strasznie wiał wiatr i nie byłyśmy w stanie tego zrobić. I też miałyśmy pomysł, żeby jechać dalej, chociaż było już późno, było już po 10 w nocy. I był jeszcze jeden pomysł, żeby skorzystać gdzieś z hostelu w okolicznym miejscowości, tak, miasteczku, chociaż to była autostrada, więc musiałyśmy się wrócić. Więc wybrałyśmy ten ostatni sposób, wymieniłyśmy pieniądze na stacji benzynowej, nasze euro wymieniłyśmy na chorwacką walutę, bo Chorwacja ma swoją walutę.
I potem zdałyśmy sobie sprawę, że nie jesteśmy w stanie cofnąć się do tego miasteczka, no bo nikt w tamtą stronę nie jedzie, nikt z tej stacji nas nie zabierze, musiałybyśmy być po przeciwnej stronie ulicy, a że to było późno, nie chciałyśmy już przeskakiwać przez tą autostradę gdzieś tam nocą na drugą stronę. No i zostałyśmy z tą chorwacką walutą, więc stwierdziłam, no to pójdę na stację, wymienię to z powrotem na euro. No a pan na stacji mówi, że no niestety on mi nie wymieni, bo oni tylko mogą w jedną stronę wymieniać, więc się wkurzyłyśmy, bo już byłyśmy prawie w Serbii, że utopiłyśmy naszą kasę, którą dostałyśmy tutaj od ludzi na życie. I wtedy zadzwonił do nas nasz kolega Roman, który ma taki wyjątkowy właśnie jakiś taki dar kontaktu, tak, z duszami czyśćcowymi, tak, modli się dużo za te dusze czyśćcowe, jakoś tam doświadcza też ich, no powiedzmy, że dają mu jakieś tam sygnały, że rzeczywiście, że są i proszą o modlitwę. I ciekawe właśnie, że w ten dzień, kiedy właśnie modliłyśmy za te dusze chorwackie i pyta nas, czy czasem nie potrzebujemy pomocy. Mówimy, że tak, że mamy problem z noclegiem, więc on tam uruchomił kontakty, już nie wchodząc w szczegóły, udało się przez jednego znajomego, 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 znajomych, tak dojść do kobiety, która mieszkała w Chorwacji, do Chorwatki, która mieszkała właśnie w tym miasteczku, gdzie chciałyśmy się dostać.
Pogmatwana historia.
No, trochę tak. Ale w każdym razie dostałyśmy do niej kontakt, mimo że to już była tam, nie wiem, 11, 12 w nocy, to ona zgodziła się nas przyjąć, no ale powiedziała, że nie jest w stanie po nas przyjechać, żebyśmy wzięły taksówkę i że tu są Ubery i okazało się właśnie, że moja aplikacja działa, tam też w Chorwacji. No i wyobraźcie sobie, że dokładnie za Uber można było zapłacić, to w ogóle też udało się zapłacić gotówką, ale dokładnie ta kwota była identyczna jak ta, którą wymieniłam na ten hostel. Dokładnie, idealnie nam się zgodziły te pieniądze, więc wszystkie oddałyśmy temu panu taksówkarzowi. No i spędziłyśmy tam dobrą, regenerującą noc i przedpołudnie u tej Chorwatki, nauczycielki, ta, która akurat miała wakacje. To taka historia.
Ja to powiem kolejną historię za chwilę, przeczytam jeszcze jeden fragment z moją żoną. Kolejny.
A to jest z księgi Izajasza. Biada tym, którzy wydają niegodziwe ustawy i podpisują krzywdzące przepisy, aby nie bronić uciśnionych i pozbawić praw ubogich mojego ludu, aby bogacić się kosztem wdów i zagarniać mienie sierotom. Cóż wy zrobicie w dzień nawiedzenia, kiedy z daleka przyjdzie na was zagłada? Kogo będziecie prosić o pomoc i gdzie zostawicie wasze bogactwa? Pośród jeńców kark przyjdzie wam ugiąć i zginąć wśród pokonanych. Mimo to jego gniew nie ustaje i nadal wzniesiona jest jego ręka.
Moi drodzy, jak jechałem do pracy do Niemiec, pierwszy raz jak do pracy jechałem, to jechałem przez Berlin. I pamiętam, że w tym momencie, kiedy tam przejeżdżałem akurat polską granicę, to miałem takie odczucie już, że jest inny ciężar duchowy na tym granicy. Też jak słuchałem Leszka, świadeczka Leszka Dochowicza, to on też tak odczuwał, kiedy wracał z Niemiec do Polski. I jak jechałem koło Berlina, to miałem odczucie, że mam się modlić za dusze cierpiące. Tam wiadomo, że w trakcie wojny bardzo dużo Niemców zginęło. Tych dusz tam jest pewnie bardzo dużo, które pokutują w tym miejscu za grzechy. I też to jest takie moje doświadczenie.
W miejscu, bo takie są, nie wiem, przekazy, nie potrafię podać źródła, także dusze czyśćcowe są związane z danym miejscem też na ziemi, tak.
No, ale ogólnie będąc tam, miałem odczucie, że mam się szczególnie modlić za dusze wszystko cierpiące, jadąc przez Berlin, okolice Berlina. Więc też mam takie po prostu doświadczenie, że rządzący to Hitler, Stalin, czy dzisiaj wielu takich rządzących, których się stawia miejsce Pana Boga, ustawia uchwały, które promują, nie wiem, zabijanie dzieci poczętych, zabijanie starców, czy też nawet te ustawy LGBT i takich i tych skłonności, które są amoralne, jak dla mnie seksualnie i w ogóle, czy rozbijanie rodziny, czy ustawienie praw, przecież Stalin, Lenin był pierwszym, który wprowadził rozwód, czy aborcję, czy jakieś inne rzeczy, to i stawienie jakichś cywilnych związków małżeńskich, które nie są sprzeczne z Bożym też prawem. Bo wiadomo, że małżeństwo przed Bogiem, jeśli ktoś jest katolikiem, chrześcijaninem ochrzczonym, to nie jest to samo, kiedy człowiek idzie do cywilnego miejsca i bierze jakiś tam papierek z urzędu. A kiedy jest na kobiercu, kiedy przyrzeka Bogu i zaprasza Boga w to miejsce, żeby On spajał to małżeństwo. Więc to tak na tej takiej zasadzie, że dzisiaj wiele jest takich ustaw, które działają. Ostatnio była nawet ta powódź w Niemczech, tak szybko spadł deszcz. Może, możliwe, że właśnie to jest to odsunięcie Boga poprzez te ustawy, które ustawiają rządzący od ziemi i zaciągnięcie przekleństwa, że powoduje tyle kataklizmów też tych możliwe, że w tych Niemczech. To jest po prostu jeszcze takie ludzie myślę.
Może nie tyle nawet ustaw, co po prostu kwestia tego, że rzeczywiście, że Niemcy odrzucają Pana Boga dzisiaj. Bardzo mało jest tam księży, tak? Brakuje księży w parafiach.
No, ja myślę, że jak tak,
Ludzie tak nie chodzą do kościoła.
no, ale nawet jak którzy chodzą, to nawet ci, którzy chodzą, często nie mają poczucia grzechu i się nie spowiadają.
Odrzucają Pana Boga.
Często przyjmują komunię świętą klasę. Ja miałem takie, byłem drugi raz w pracy w Niemczech, to miałem takie odczucie, że tutaj mam szczególnie zadośćuczynić Panu Bogu za Świętokradztwo. Fakt, że spotkałem kilka osób, które rzeczywiście były wierzące i które spowiadało się regularnie, ale też spotkałem polskiego tam kościelnego, który mówi, że on się w ogóle nie, praktycznie on się tutaj nie spowiada, ale komunię świętą przyjmuje.
Bo jest takie przekonanie, że spowiedź powszechna jest wystarczająca, tak?
A ja mu to powiedziałem, że tak nie jest, że to jest kłamstwo.
Nie wiem, czy...
Więc tak to wygląda, nie? Jeśli chodzi o ten kraj.
Mam jeszcze fragment z Księgi Daniela. Uczta Baltazara i zagadkowy napis. Król Baltazar wydał wielką ucztę dla 1000 swoich dostojników i w ich obecności pił wino. Gdy Baltazar napił się wina, kazał przynieść złote i srebrne naczynia, które jego ojciec Nabuchodonozor wziął ze świątyni w Jerozolimie, żeby mógł z nich pić król, jego dostojnicy, jego żony i nałożnice. Przyniesiono więc złote naczynia zabrane ze świątyni, która jest domem Boga w Jerozolimie. I pił z nich król, jego dostojnicy, jego żony i nałożnice. Pili wino i chwalili Bogu ze złota, srebra, z miedzi, z drewna i kamienia. W tej samej chwili ukazały się palce ludzkiej ręki i pisały na wapiennej ścianie. Na wapiennej ścianie Pałacu Królewskiego naprzeciw świecznika. Gdy król zobaczył piszącą rękę, zmienił się wyraz jego twarzy. Zląkł się bardzo, zaczął drżeć na całym ciele i poczuł się słabo. No i tutaj dalej wezwano proroka Daniela, żeby wyjaśnił ten napis. Daniel powiedział królowi, słowa te znaczą: Mene, Bóg określił twoje królowanie i jego koniec. Tekel, zważono cię na wadze i okazałeś się bez wartości. Peres, twoje królestwo zostało podzielone i oddane Medom i Persom. Wtedy Baltazar kazał ubrać Daniela w purpurę, włożyć mu złoty łańcuch i szyję i ogłosić, że w tym królestwie będzie panował jako trzeci. Jeszcze tej nocy król chaldejski Baltazar został zabity.
Moi drodzy, dzisiaj jak to patrzę na przykład, nie wiem, na prezydenta Bidena w Stanach Zjednoczonych, czy na innych władców tego świata, którzy niby są katolikami, a przyjmują komunię świętą, świętokradzką, a są za aborcją, za eutanazją, stawiają te prawa, to trzeba zadać sobie pytanie, czy oni po prostu tak nie bluźnią Panu Bogu, jak ten król Baltazar, który myślał, że może świętości po prostu sobie szydzić. Pan Bóg pokazał temu Baltazarowi w pewnym momencie, że nie waży nic, że przed Bogiem jest niczym, jest prochem, tak jak ja. Człowiek tylko nadęty pychą myśli, że jeśli ma określone stanowisko, że jest przed Bogiem kimś. Jest dzieckiem Bożym, Bóg go kocha, ale jeśli po prostu bluźni Panu Bogu, to sam, tak jak święty Paweł pisze, a szczególnie kiedy przyjmujesz sakramenty święte, kielichy potępienia pić będzie. My po prostu musimy to zrozumieć, że możemy być wierni Bogu wtedy, kiedy słuchamy bardziej Jego niż drugiego człowieka.
To jest takie moje odczucie i czasami na to, gdy to tak obserwuję, że wielu rządzących narzuca określone prawa dzisiaj na przykład chrześcijanom i usiłuje się nas odciągnąć od wiary katolickiej. Tak jak ostatnio jak słuchałem takiej wypowiedzi, że nauczyciel historii, tylko biologii w Hiszpanii został zwolniony tego, że powiedział, że jest tylko dwie płcie biologicznie. Jest to zwolniony. Wielu ludzi, którzy jest szykanowany tylko dlatego, że chce być wierny dekalogowi i Bożemu prawu, a rządzący ich uciskają. I że jesteśmy w takim ucisku własnego sumienia, że możemy za chwilę nie mieć nic do chleba, bo na przykład ktoś zwolni.
Nawet to, co jest po prostu rozsądne, tak, że są dwie płcie biologiczne, no bo są dwie płcie, nawet jeśli ktoś uznaje, że jest więcej płci jakichś takich psychologicznych, no to te płci dwie biologiczne są, tak, i dzisiejszy świat nie przyjmuje tak prostej prawdy.
Już na zakończenie przeczytam z Apokalipsy, chyba że masz coś jeszcze do powiedzieć.
Myślę, że już musimy kończyć, więc szybko przeczytamy tutaj jeszcze jeden fragment o wielkiej nierządnicy.
Z Apokalipsy jest takie do powiedzenia.
Następnie wyszedł jeden z 7 aniołów, którzy trzymali 7 czasz i zwrócił się do mnie, mówiąc: chodź, pokażę ci sąd nad wielką nierządnicą, która siedzi nad wielkimi wodami. Królowie ziemi uprawiali z nią rozpustę, mieszkańcy ziemi upili się winem jej nierządu. Anioł przeniósł mnie w duchu na pustynię i ujrzałem kobietę, która siedziała na szkarłatnej bestii. Bestia miała 7 łbów i 10 rogów, a na ciele pełno bluźnierczych imion. Kobieta zaś była ubrana w purpurę i szkarłat, ozdobiona złotem, drogocennymi kamieniami i perłami. Trzymała w ręku złotą czaszę wypełnioną ohydą i plugastwem swego nierządu. Na czele miała wypisane imię tajemnicy: Wielka Babilonia, matka nierządu i ohydy ziemi. Zobaczyłem, że kobieta upiła się krwią świętych i krwią świadków Jezusa, a widząc to ogromnie się zdziwiłem.
Moi drodzy, już ostatnie chyba to zadanie tutaj powiem. Dzisiaj świat dąży do tego, żeby niszczyć wszystkim, co jest święte, niszczyć ludzi wierzących i zychidzić tych, którzy wierzą w Boga. Jako zacofanych, jako zastraszeniaków, a promuje się po prostu wszystko, co jest zgniłe moralnie, czyli po prostu wszystkie rozwiązłości i inne rzeczy i jako normalność.
A to można powiedzieć, że wracamy do czasów pogańskich, tak? No bo to...
Żyjemy w neopogańskich czasach i też jeszcze to, że jest się bluźni we wszystkich sztukach, teatrach, filmach, w muzyce Bogu. Ja myślę, że żyjemy w takich czasach, kiedy Pan Bóg będzie działał wiele, wiele różnych znaków. To jest takie moje odczucie, a jednocześnie będzie bronił tych, którzy w Niego wierzą, którzy chcą być Mu wierni. Patrzmy na to, co się dzieje w rzeczywistości, bo ta książka Nieskończenie Boże Miłosierdzie, Koniec Czasów, zachęcam do przeczytania i bardzo dużo fajnych rzeczy pokazuje i dużo takich tematów też wyjaśnia. Zostańcie z Bogiem.
Trzymajcie się, pa!
Pa.